Socjolog, dziennikarz, wykładowca i pisarz Ryszard Ćwirlej spotkał się z mieszkańcami Tarnobrzega w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Wielokrotnie nagradzany za takie powieści jak Błyskawiczna wypłata czy Milczenie jest srebrem, przeprowadził czytelników przez historię polskiego kryminału i opowiedział, czym jest kryminał neomilicyjny, którego jest twórcą.
Kiedyś w polskiej literaturze bardzo popularnym gatunkiem był kryminał milicyjny, ale to były lata 70., 80. To były te czasy, kiedy Komenda Główna Milicji Obywatelskiej chciała popularyzować wizerunek milicjanta w społeczeństwie. Czas gloryfikacji tych postaci skończył się w latach 90., kiedy to zmienił się ustrój i zabrakło głównego sponsora na kryminał milicyjny, czyli Komendy Głównej Milicji Obywatelskiej. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że może nie warto tracić z oczu tego, co było już kiedyś wymyślone i było w miarę ciekawe, tylko trzeba by było pokazać tą rzeczywistość milicyjną z takiej strony, z jakiej nie pokazywał kryminał milicyjny, a więc powołałem przez przypadek do życia nowy gatunek, który nazywa się kryminałem neomilicyjnym, czyli przedstawia bohaterów milicjantów w latach 80., ale pokazywanych z perspektywy prawdziwej, nie gloryfikującej, nie wybielającej postać.
Mistrz kryminału opowiedział również o swoim warsztacie twórczym i inspiracjach wpływających na opowiadaną historię.
Często jest tak, że jakimś ziarnem, które gdzieś tam kiełkuje, jest jakieś rzeczywiste wydarzenie, które w jakiś sposób literacko zostaje przetworzone, bo nigdy nie trzymam się faktów do końca, nigdy nie powielam tego, co już się wydarzyło, ale staram się, żeby zbrodnia, która gdzieś się rozgrywa w moim kryminale, była na tyle atrakcyjna, żeby zainteresowała czytelników, więc odrobina prawdy zmieszana z fikcją powoduje, że mam nadzieję, książki są interesujące.
Po spotkaniu mieszkańcy mogli zakupić przygotowane książki oraz otrzymać autograf.